Do wszystkich jednostek! Kod czarny! Chen ma pocisk rakietowy, który wymierzył w wieżę założycieli. Przeprowadzamy ewakuację budynku, ale jeżeli nie zapobiegniecie wystrzeleniu tego pocisku, zginąć mogą tysiące ludzi. Tutaj nie ma miejsca na błędy. Jeżeli wróg wyczuje, że atakujemy, natychmiast odpali rakietę. Przerzucimy was po cichu łodzią, a wy będziecie musieli przeniknąć w pobliże niszczyciela i zneutralizować zagrożenie. Zhakujcie te wyrzutnie, zanim wystrzeli. Uratujcie wieżę założycieli!
To po prostu zwykła rzeź. Gryzą rękę, która ich karmi.
Więc to był ten ich sprytny plan. Tymi swoimi protestami i negocjacjami mydlili oczy.
Chwila, chwila, skąd ta pewność? To może być blef.
Mam ci to przeliterować? Wieża założycieli padnie, a z nią tuzin pelagów. Ci ludzie to zwierzęta.
O nie. Widzą nas. Atakują nas! Pełna moc! Gotuj broń!
Cholera, główna droga jest zablokowana. Wysyłam śmigłowce. Ciche podejście nie wypaliło, więc teraz liczy się szybkość. Technicy, naprawcie ten dźwig i zróbcie przejście. Ruchy, ruchy, ruchy. Terroryści wznoszą boczną barykadę. Powstrzymajcie ich.
Idę do opatrunkowego punktu dowodzenia. Widzę wroga!
Wznoszą boczną barykadę.
Mało amunicji!
Reanimuj się!
Boczną barykadę.
Widzę wroga!
Przeładowuję!
Strzykawkę reanimacyjną! Biorę ten teren.
Widzę...
Wznoszą główną barykadę. Powstrzymajcie ich.
Mało amunicji.
Szybko! Reanimuj się!
Przejmują nasz punkt dowodzenia. Przerwijcie to! Wróg przejął nasz punkt dowodzenia. Odbijcie go! Ruszam do opatrunkowego punktu dowodzenia.
Nie ma czym strzelać!
Terroryści wznoszą boczną barykadę. Powstrzymajcie ich.
Odłamkowy wroga! Widzę wroga!
Przeładowuję!
Terroryści wznoszą boczną barykadę. Powstrzymajcie ich. Widzę wroga! Wznoszą główną barykadę. Powstrzymajcie ich. Wróg wzniósł boczną barykadę. Wznoszą główną barykadę. Powstrzymajcie ich.
Masz! Reanimuj się!
Przeładowuję! Wybacz!
Technicy, naprawcie drzwi! Wróg przejmuje punkt dowodzenia.
Biorę ten teren!
Lekka wieżyczka ustawiona. Wróg przejął punkt dowodzenia.
Mam nadzieję, że nikt nie powie.
Ruszam do opatrunkowego punktu dowodzenia.
Przeładowuję!
Boczna barykada! Zabezpieczę teren!
Panowie, pozostało 5 minut.
Ale na straży. Widzę wroga!
Nie pozwolę im zbudować głównej barykady!
Widzę wroga!
Przeładowuję.
Biorę ten teren!
Doskonale, droga wolna. Tajniacy, włamcie się do pulpitu wyrzutni, nim będzie za późno.
Będę chronić teren!
Obywatele Arki. Mokoela. Ponownie musiałem zużyć cenne zasoby
Zajmę się tą rakietą!
tylko po to, aby zabrać kilku gości na daleki kontrol i pokazać im, że inny świat nie jest.
Przejmuję opatrunkowy punkt dowodzenia!
Wróg przejmuje punkt dowodzenia. Boryka się z wieloma problemami.
Opatrunkowy punkt dowodzenia przejęty!
Wróg przejął punkt dowodzenia. Wróg przejmuje punkt dowodzenia.
Ruszam do zaopatrzeniowego punktu dowodzenia!
Pancerz zmodyfikowany. Będę chronić teren.
Widzę wroga!
Widzę
Wróg przejmuje punkt dowodzenia. Wróg przejął punkt dowodzenia.
Zajmuję...
Idę do opatrunkowego punktu dowodzenia!
Zmieniam magazynek.
Ruszam do opatrunkowego punktu dowodzenia!
Przejmują nasz punkt dowodzenia. Przerwijcie to! Usunęli naszą hakerynkę.
Zakładajcie następną. Wróg przejął nasz punkt dowodzenia. Odbijcie go!
Pulpit wyrzutni! Osłania!
Usunęli naszą hakerynkę. Zakładajcie następną.
Widzę wroga!
Tylko zażegnamy obecny kryzys, ponownie otworzymy.
Przejmuję zaopatrzeniowy punkt dowodzenia. Idę do patrolu. Zabezpieczę teren.
Masz! Reanimuj się!
Przejmują nasz punkt dowodzenia. Przerwijcie to!
Eskortuję cię.
Tajniacy, włamcie się do pulpitu wyrzutni. Wróg przejął nasz punkt dowodzenia. Odbijcie go!
Biorę ten teren.
Pulpit wyrzutni zhakowany.
Czemu to nadal może strzelać? Meldujcie!
Zabrakło czasu, sir. Zdołaliśmy jednak uruchomić procedurę autodestrukcji, ale bez obaw. Pocisk powinien wybuchnąć nad oceanem.
Cholera, Seahawk 3, wynoś się stamtąd! Natychmiast!
Spadamy! Spadamy! Spadamy!